Specjalnie dla was retrospekcja, Japczan ciągnie za ucho tego gościa.
Jakie ciągnie? Nie pociągnąłem go.
Widzisz, Daniel, jakie to będzie proste. Dawaj, nie bój się, nie uciekaj, kurwa.
Nie pociągnąłem go.
Pozdrawiam majoneza i nie pozdrawiam na razie.
Zdejmiesz mu czapkę?
Nie, no co.
Zdejm mu czapkę.
Dobra, to ja Robert Pasut, kurwa, no.
Co ty gadasz? Ja...
Dobra, wyda...
Robert!
Dobra, wydało się, no. Dobra, przyznaję się, wow. Ej, ej, ale jak on dotyka tego ucha, to od razu boli i krwawi. Naprawdę tak jest, serio.
Jeszcze?
Nie?
Masz taki ból stary z przeszłości, takie flashbacki?
Nie, jakby...
Z Japczanu?
Dalej mnie do końca nie przeprosił.
Ej!
<laughs> Żartuję, żartuję.
No przeprosiłem go mi...
Żartuję, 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 no.
Weź go pop.
Ale żeś miał taką dramę po walce ze mną. Może dlatego nikt, nikt nie chce ze mną się bić, bo żeś, bo żeś wpadł w takie limbo dramowe po mnie.
No, no.
Ale już się wygrzebałeś, już idziemy na sparring, będziemy teraz kumplami.
Znaczy nie, no mamy sparingi dogadane, tak.
Obiecałeś sparring.
No muszę, wiesz, to jest najlepszy, najlepsza motywacja chyba z gościem, który cię pokonał sparować, nie?
Ja się bardzo chętnie zgodzę, no bo i tak nie mam z kim się bić, więc mogę się bić z Japczanem znowu.
No tak, no właśnie widzę. Nie, no może nie bijmy się znowu, posparujmy tylko.
Posparujmy delikatnie.
Tak.
Musisz powiedzieć mi, kiedy mam iść z tego wywiadu, bo kurwa jestem aten atencjusz i nie pójdę, <laughs> dobra.
Już.
Ktoś cię wołał. Widzisz, go wołali.
A, Pasuta?
Ta.
A, okej.
Stary, popłakałeś się, jak Xayoo wygrał?
Oszukujesz. Nie, ale kurczę, yy, nie, nie popłakałem.
Wymiotowałeś ze stresu?
Yy, no jakby mi gościu nie dał wody, to bym go, się na niego zżygał, to prawda. Nie, no, no bo mówię ci poważnie.
Naprawdę?
Mówię, wiesz, takim głosem mówię, proszę daj wody, nie? On tak popatrzył na mnie, dał mi tej wody, a już miałem, no musiałem przepić tego kolta.
Ze stresu? Ze stresu?
No, kurwa, daj spokój.
Dobra, stary, teraz szczerze, bo ty jesteś szczery chłopak.
To było po pierwszej rundzie, to było po pierwszej rundzie. No.
Wcho- zaczyna się walka i nagle Konop wjeżdża w Ksaja jak... W ogóle ja nie mogłem w to uwierzyć, on po prostu w niego wjechał jak taran i Xayoo aż musiał uciekać. Co wtedy ty miałeś w głowie? Tak kompletnie szczerze.
Stałem, stałem z chłopakami na sektorze. Yy, prawie tak mydlałem trochę, yy, próbowałem oddychać, pobiegłem pod ten oktagon zajebany, no i darłem mordę cały czas już.
Aż tak się przestraszyłeś?
No w chuj, w chuj. No naprawdę, no, gdybyś się nie przestraszył, stary.
Bolało serduszko?
O Jezu, no nie polecam takich przeżyć ogólnie. Jak idziesz dostać w gonga, to spoko, nie?
No dobra, i nagle Xayoo zaczyna się stara- odstawiać, stawiać coraz bardziej, trafia jakimś backfistem, ale Konop jakby w Robocop.
Mega szacun. Dla Konopa mega szacun, bo jest mega twardy. Na ciebie mam patrzeć, mogę, nie?
Tak.
No, jest mega twardy, mega szacun. Ja w ogóle byłem do końca niepewny o werdykt, nie? W sensie, ja wierzyłem, że, że wygra Xayoo, tylko że przez to, że ja y, tak sympatyzuję, powiedzmy, to myślałem, że może mi się, wiesz, w głowie mieszać, że może jednak nie wygrywa, no nie? Ale no w tej trzeciej rundzie mocno go Marcin zmielił, widać tam Konop kondycji zabrakło.
Czy Konop chyba był pewny, że go skończy, no bo no tak to wyglądało w pierwszej rundzie, a trzecia runda, jak Konop to wytrzymał, a Xayoo tukł go po prostu jak worek.
No jeden i drugi, kurwa, się zajebiście pokazali, nie ma co gadać.
Tylko tutaj największą chyba emocją był fakt, że nikt się nie spodziewał po Konopie tego.
Tak, tak, to było najgorsze, bo wiesz, my, pamiętam, nie wiem, pierwszą walkę Marcina, no nie, z Nitrem, no nie, no tak, kurwa, trochę się stresuję, czy się nie ten, gadamy z chłopakami, no nie, stresowaliśmy się. Dzisiaj gadam z chłopakami i mówię, kurwa, chłopaki, to teraz tylko pooglądamy, dziewczyny już nie oglądamy, nawet skipujemy, no nie, te walki o pasy i lecimy bailando, no nie. Luki, kurwa, na mnie patrzy, ja patrzę na Lukiego, Olsza taki, kurwa, jak nie on. No i każdy w szoku, nie? I wiesz, tutaj serducho zaczyna bić, kurwa, gardło się zdziera od razu, takie jakieś to było pojebane. Nie polecam takich uczuć. Czułem się, jakbym w jakimś rollercoasterze był, wiesz. Tutaj Xayoo zadał cios, wiesz, i takie przez, przez przeciążenia miałem, nie polecam.
No i też jestem ciekawy, w jaki sposób on wytrzymywał Konop te, te, chociażby tego backfista właśnie. Później było jeszcze jakieś mocne jedno uderzenie.
Nie no, kurwa, on dostaje tego backfist, yy, back... A wiesz, szczena gdzieś tam wypadła, nawet sam mówiłeś chyba, szczena wypadła, a on, wiesz, idzie do przodu, tam nie ten, nie, normalnie, wiesz, ktoś wypada, a on idzie.
Ja mówiłem poza kamerami, że ja zorientowałem się, jak już Konop wchodził do oktagonu, on szedł tak pewnie, gdzie każdy się chociaż trochę...
No ja się nie zorientowałem, ja się właśnie nie zorientowałem, myślałem nawet, że wiesz, stoi plecami do, y, do siatki, do, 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 z narożnikiem gadał, myślałem, że wiesz, że taki jest przestraszony, że nawet nie chce spojrzeć na Ksaja.
Ten narożnik mu cisnął cały czas, że jedziesz z nim, wchodzisz po swoje i tak bardzo niego strzeli agresywnie i on, ja wiedziałem po jego, że on kiwał mi, że ta, ja wchodzę i go niszczę. I wtedy już mówię, o, tak robią tylko ci, którzy są totalnie pewni. To wiesz, to jest to samo, czy kiedy chcesz się z kimś bić, a ktoś wychodzi i mówi, tak, idziemy. I ty już wiesz wtedy, że jest ciężko.
Że jest gorzej. Jest gorzej, tak, to prawda. To jest, wiesz, stara, sta, yy, stara szkoła ze szkoły. Chce się ktoś z tobą bić, no to ty musisz i bardziej się chcieć z nim bić.
Nie, no to po prostu, to nie chodzi mi o udawane emocje, tylko jeżeli ktoś naprawdę chce i to lubi, to widać to, że on chce, to lubi i może robić to tu i teraz.
Nie, nie. No niech będzie.
Tak, wracając do tematu gali. Oprócz tego ci się podobała, czy ty w ogóle nic nie pamiętasz, bo byłeś tak zestresowany tąże sytuacją?
Nie, no ja pamiętam wszystko, bo wiesz, ja, my sobie postawiliśmy kuponiki stary, ja tam z dwa, z dwa coś tam, wiesz, nie? W ogóle nie słuchałem ciebie, w ogóle się nie zgadzałem z twoimi betami. Były stawiany Zabielski, był stawiany, oczywiście sympatia.
Dlaczego Zabielski?
Ty, ja Zabielskiego spotkałem na mieście trzy miesiące temu i mówię, spotkałem go tak, dla, wiesz, wyszedłem po prostu się przewietrzyć, patrzę w jakiś tam kurwa bar, wjebałem się, on jest. Ja mówię, o siema, nie, bo to on tak śmiesznie gada zawsze, tego zaczepiłem, bo śmiesznie gada, nie, ma taki śmieszny styl mówienia. E, im się zawsze z nim dobrze rozmawia. Wypiliśmy, mówię, chodź drina walniemy albo coś. Ja ćwiczę, nie piję. Trzy miesiące temu. A wiesz, mówi co innego, no nie, więc ja byłem o niego pewny, bo wiesz, no on jednak jest, wydaje mi się mocny. Mnie też by najebał raczej, nie? Wydaje mi się mocnym gościem.
A Murańscy?
Jak się spisali?
No tak, no, yy, no Mateusz mnie zawiódł na kuponie.
No, mnie też. Znaczy chyba bardziej tym, że widziałem walce z Alanem.
Znaczy wiesz, walka była pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale Mateusz miał lepszy kurs. No to
Alanem pokazał się pięknie, a tutaj coś nie tak.
ja słyszałem, po pierwsze, kaszlał w oktagonie podobno i był przeziębiony i wczoraj już nie miał głosu. Może choroba, nie wiem.
Tak, gadałem z nim dzisiaj rano, bo widzieliśmy się na śniadaniu wszyscy, jak tam są zawodnicy i właśnie widać było, że stracił głos, że od klimatyzacji i w ogóle.
No może choroba go też trochę dojechała, no nie? No ale no to nie wiem, no.
A stary Muran?
No co no? Wpierdol. No tańcula ten. Tań...
Tańcula dzisiaj wyjaśnił, co?
Nie, no, tańcula kurwa król dzisiaj. Wyjaśnił jednego, drugiego, no nie ma co gadać.
Zapytałem Jacka, czy ma pretensje do Mateusza o to pogodzenie się i o walkę i powiedział o rodzinie dobrze albo wcale. Ale to co ma pan pretensjon? O rodzinie dobrze albo wcale. Więc tu chyba mamy pierwszą jakąś taką... I nie, nie tyle, że rozum, co chyba pierwsze jakieś takie negatywne emocje.
No wiesz, no stary. Ja od Mateusza czuję, że on chce... On by najchętniej się tu ze wszystkimi ziomkował, mam takie wrażenie. Mateusz. No, a od pana Jacka czuję, że nie pozwala Mateuszowi, ale nie znam się. Tak po prostu mam wrażenie takie, nie? Że Mateusz raczej z każdym by tutaj był naprawdę w dobrych stosunkach, tylko że no jednak trochę przez pana Jacka na tym wszystkim traci, no i pan Jacek go trochę tam yy, steruje.
Czaję, stary. A ty sterujesz swoim życiem internetowym?
<clears throat> Za tydzień.
Co robisz?
Yy, dwie nutki vlogi, tylko muszę, czekam jeszcze na feed, bo przyjeżdża do mnie taki kolega raper, będzie się dogrywał. No i, no i wracam na YouTube'a, nie?
Streamki? Na YouTubie?
Yy, nie wiem, czy streamki na YouTubie, cały czas działam z tym unbanem, no bo to był, wiesz, unban, ban był po prostu za to, że powiedziałem w emocjach, że komuś zapierdolę, nie? No, że komuś uderzę kogoś, tak, w emocjach.
Kogo?
No cholaka, kogo? Yy, I wiesz, i powiedziałem w emocjach, że go uderzę, no nie uważam, że per, permanentny, znaczy permanentny, na czas nieokreślony ban to jest odpowiednia kara, więc staram się jakoś to odkręcić, tak po prostu, no nie?
Powodzenia, stary.
Tyle czasu, kurczę, na tym Twitchu i w tym wszystkim, że boli serduszko, jak o tym pomyślisz, że przez to, że powiedziałeś, że komuś zajebiesz, to jest koniec takiej przygody, nie?
Kumam. Dzięki wielkie, stary, za trzymaj się.
Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam.